Kochani, w dzisiejszym odcinku nagrywam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Więc tak, nasza Lily nam już urosła, ma teraz już trochę więcej lat i dzisiaj przyjechałam na pocztę, żeby odebrać tutaj plecak do szkoły i to wszystko jej przygotować, bo wiadomo, że będzie szła niedługo już do szkoły. Naprawdę już może w następnej historyjce, może jeszcze w tej, nie wiem. Więc przyjechałam, żeby tutaj odebrać plecak i już zacznę ten plecak. Dobra. Wezmę może tą całą torbę, bo jest tu kilka plecaków. Taki do przedszkola. Ten jest bardziej pełny, więc po prostu wezmę te wszystkie plecaki i już na przykład w domu wybiorę. Tylko czekajcie, sprawdźmy, czy jeszcze jest coś tu fajnego. Okej, to zabieram. To zabieram i mogę jeszcze tą walizkę zabrać. I myślę, że z tym już będę leciała do domu. A tam już wszystko zaraz zobaczycie. Dobra, lecimy do domu. Okej. Możecie w ogóle napisać, czy u was też jest za gorąco, bo ja nagrywając ten odcinek, nie wiem, jest 30 stopni i jest naprawdę mega gorąco, więc napiszcie w komentarzu, czy u was też jest po prostu tak gorąco. Dobra. Biorę to. Jestem. O, cześć kochanie. Cześć mamo. Tutaj mam coś też dla brata i dla mnie. Dobrze, to zobacz, co tam jest dla twojego brata, a co dla ciebie. To może być dla mojego brata, to może być dla dzieci. O, jego figurka. Jego tutaj rzeczy. Tej drugiej figurki nie ma, więc zostawię mu tak pusty karton. Może mieć też takie dwa plecaki. Okej, to fajnie, że mój pokój zrobiłaś. Dziękuję. Dobra, jadę teraz na drugie piętro i tam zostawię to do pokoju dla dzieci. Jakby no, jeszcze więcej dzieci. A resztę rzeczy wezmę już do swojego pokoju. Okej. Dobra, więc tutaj zostawię. Nie da się na tym położyć? Ej, słabo. Dobra, no to po prostu położę tutaj. Szkoda. Dobra, lecę teraz do swojego pokoju, więc mam taki makeover. Zrobiłam to po prostu poza filmem. Tak to tu wygląda. Wiadomo, że więcej rzeczy będę jeszcze dokupywać, ale na razie zostawimy tak. Myślę, że ten plecak, ale przepakuję sobie po prostu trochę do niego rzeczy. Na pewno butelkę. No i myślę, że piórnik.
Ale ten plecak i ten plecak i tą walizkę też chętnie z niej skorzystam. To może w sumie lecieć tutaj, jak będzie... Te dzieci już tu będą chodziły do przedszkola. Dobra, to sobie tu zostawię i to wywalam. Nie mam też jeszcze żadnych chyba ciuchów, no właśnie. Ale to wiem, że mama mi coś na pewno da mi w ogóle na tej zasadzie. Więc no mogę pojechać do niej i jakby coś po prostu zapytać się, czy mogę coś zabrać, coś wziąć. I TP. Więc lecimy, lecimy. Tata i brat w ogóle gdzieś tam pojechali. O, cześć mamo, mogę wziąć rzeczy z swojego pokoju, jakieś te, które nie nosisz? Tak, tak, pewnie, dobrze. To razem to przejrzymy to, czego nie noszę. Okej, mam na pewno dwie sukienki, te jeszcze nie nosiłam, więc na pewno możesz ją wziąć. O, dziękuję. Dobra, to noszę. To też na pewno noszę, to jest ubranie do ciąży, więc też na pewno je noszę. Czekaj, sprawdźmy stąd jeszcze, co tu mam. O, taką piżamę ci mogę dać na pewno. To jest moja piżama. Sprawdzam, co tu jeszcze mam. O, to ci mogę dać. O, to sobie powinnam tu powiesić, tak szczerze. To jest tutaj moje, moje, moje i tutaj piżamę. Okej, tak to powinnam zrobić. Te dwie rzeczy tutaj wrzucam, to tutaj, to ci mogę oddać, to ci mogę oddać, to ci mogę oddać. Chcesz to? Czekaj. Sobie jeszcze sprawdzę osoby. Dobra, to ja sobie zostawię jeszcze. To już na pewno możesz sobie wziąć. O, mogę ci też oddać te dwie rzeczy. Zobacz, czy chcesz? Tak, tak, chętnie. To masz to też. Co tu jest? To chcesz? No, mogę wziąć. Poczekaj, to chcesz? No takie eleganckie, fajne. Dobra, to sobie to też możesz wziąć. Co ja tu jeszcze mam? Tak teraz myślę. O, ten na pewno strój, bo go kompletnie nie noszę. Też możesz wziąć, ja mam taki bardziej swój elegancki. No i chyba to wszystko na razie. A, to i tak dzięki mama. Dobrze, spokojnie. Dzięki, to pa. Pa, ja się pójdę poopalać. Okej, pa. Dobra, więc mam dużo ciuchów od mojej mamy. Muszę też w ogóle się spotkać z moją koleżanką. Tak, moja koleżanka nazywa się Alia i muszę się do niej pojechać, ale to już raczej nie w tym odcinku, dobra. Muszę sobie tutaj poukładać ciuchy, to jest bardzo fajne, bardzo fajne. Okay, tutaj, tak, tak. Na razie sobie tak poukładam.
O, nie, to przecież mogę tu powiesić. Zapomniałam, że niektóre ciuchy mogę tu powiesić. To jest bardzo fajne. Tak sobie to zrobimy. To też jest fajne. Też sobie tutaj mogę powiesić. Dobra, myślę, że tak to zrobimy. Fajnie, że mam taką zasuwaną szafę, to przynajmniej tego nie widać. I tak sobie wygląda na razie mój pokój. Bardzo mi się podoba. I teraz chyba bym sobie po prostu pograła. Poczytała jakieś, wiecie, modowe triki w ogóle. Bo rzeczywiście interesuję się powoli makijażem i tym wszystkim. Więc fajnie, że mogę sobie to po prostu wszystko poczytać, obejrzeć, zobaczyć. Dobra, pójdę może sobie na balkon i się napiję jakieś tutaj rzeczy, co mam. Bo fajnie, że coś takiego mam tutaj na balkonie. Nie wiem, czy są teraz kotki, ale to jest trochę teraz nieważne. W sensie kocham je bardzo i w ogóle, ale pewnie są gdzieś z mamą, czy z tatą i moim bratem, czy coś na tej zasadzie. Dobra, napiszę do Ali. Historyjka wam się spodobała, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę z wami już w następnej. Pa, pa!